Na zawsze pozostaną, pozostaniecie w naszej pamięci. Zbigniew Rudnik, lat pięćdziesiąt jeden, konduktor. Benedykt Schmidt, lat pięćdziesiąt, kierownik pociągu. Andrzej Mikołajczyk, lat czterdzieści siedem, maszynista. Warszawa, Starzyny, Chałupki, Kozłów, trzeciego marca dwa tysiące dwunastego roku. Zginęli, pełniąc służbę w katastrofie pod Szczekocinami. I tak tutaj właśnie jest. I tak się tu krzy-, krzyżyk się świeci, taki właśnie tutaj. I tak ta tablica tu schowana jest. No tak ta tablica tu schowana jest, nie na dworcu gdzieś była. No, to by było na tyle z tablicy pamiątkowej, która była na dworcu, a teraz tu się schowała tak daleko. By ją tutaj szukać. Na zawsze pozostaniecie w naszej pamięci. Zbigniew Rudnik, lat pięćdziesiąt, nie, czy pięćdziesiąt jeden. Konduktor, Benedykt Schmidt, lat pięćdziesiąt, kierownik pociągu, Andrzej Mikołajczyk, lat czterdzieści siedem, maszynista. I to by było na tyle. Jest tutaj rysunek lokomotywy.